Post. Był czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Iwan Dragićewicz modlił się w swoim domu, po czym zaczął przygotowywać się do pójścia do kościoła na wieczorną mszę świętą. Wtedy nagle ukazała mu się Matka Boża, przekazała mu orędzie i powiedziała, żeby przekazał je całemu światu. Chciała, by to orędzie było przyjęte z nieugiętą wolą.
Chciałabym, by świat modlił się w tych dniach przy mnie i to jak najwięcej, by pościł surowo w środę i w piątek, by odmówił każdego dnia chociażby różaniec. Radosne, bolesne i chwalebne tajemnice.
Post jest modlitwą ciała i duszy, życiem o chlebie i wodzie. Post nie jest wyrzekaniem się czegoś. Kiedy poszczę, niczego się nie wyrzekam, ale wybieram chleb i wodę. Postu nie da się oddzielić od modlitwy. Post bez modlitwy jest zwykłą dietą. Należy się starać, by pościć za pomocą wszystkich zmysłów, dotykając i łamiąc chleb, smakując, jedząc powoli, jakby pić chleb i jeść wodę, słuchając i ćwicząc milczenie, patrząc na chleb i wodę i wszystko wokół siebie, wąchając chleb, wodę, herbatę i czując inne zapachy w przyrodzie. Maryja wzywa nas, byśmy pościli w środy i w piątki oraz mówi, jak powinniśmy pościć.
Dziś wzywam was, byście zaczęli pościć sercem. Są ludzie, którzy poszczą, ponieważ wszyscy poszczą. Zaistniał obyczaj, z którym nikt nie ma odwagi zerwać. Parafię proszę, by pościła z wdzięcznością za to, że Bóg pozwolił mi pozostać tak długo w tej parafii. Drogie dzieci, pośćcie i módlcie się sercem.
Matka Boża wzywa nas, byśmy modlili się i pościli sercem, czyli z miłością i z miłości. Miłość do Boga i ludzi jest jedyną właściwą motywacją do postu i modlitwy. W biblijnym sensie żadna inna motywacja nie jest wystarczająca. Istnieje niebezpieczeństwo, że człowiek zacznie pościć na pokaz, obnosić się z tym czasem, wręcz wywyższając się wobec osób, które nie poszczą. Podobnie bywa również z modlitwą. Jezus zostawił nam w tym względzie jasną wskazówkę. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i umyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec twój, który jest w ukryciu, odda tobie.
Należy więc być tego świadomym, sprawdzać siebie i nie napawać się ilością przeposzczonych dni ani odmówionych modlitw. Życie Jezusa i upodobnienie się do Niego jest podstawowym i jedynym miernikiem. Życie w wolności, które wzrasta przez post i modlitwę. Poszcząc i porzucając wszystkie inne sprawy, rozpoczynamy proces nawracania serca z egoizmu i pychy. Droga zmiany wyzwala od przyzwyczajenia do własnych pragnień i zachcianek, od niezdrowego uzależniania się od siebie i innych ludzi. Przez post i modlitwę człowiek staje się wolny i może żyć życiem godnym człowieka. Post i modlitwa są najlepszymi środkami w walce z szatanem. Bez nich nie możemy też do końca rozpoznać zła, które pragnie nas zniszczyć.
I dzisiaj wzywam was do modlitwy i postu. Wiecie, drogie dzieci, że z waszą pomocą mogę uczynić wszystko i zmusić szatana, by nie kusił do zła i by oddalił się od tego miejsca. Szatan czyha, drogie dzieci, na każdego człowieka. Szczególnie pragnie w każdą codzienną sprawę wnieść niepokój u każdego z was. Dlatego też, drogie dzieci, wzywam was, by wasz dzień był jedynie modlitwą i oddaniem się Bogu.
Jezus powiedział do uczniów, że istnieje rodzaj złych duchów, które można wyrzucić tylko modlitwą i postem. Jezus pościł i modlił się aż przez czterdzieści dni, kuszony przez szatana. Było to od razu po chrzcie w rzece Jordan. W ten sposób przygotował się do swojej publicznej działalności. Żeby lepiej zrozumieć, jak bardzo potrzeba w dzisiejszych czasach przypomnieć światu o poście, zobaczmy, co na ten temat pisał ojciec Sławko Barbarić, który był ojcem duchowości, teologiem, psychologiem i prawdziwie żył orędziami Matki Bożej. Zapomniany post. Kiedy uświadomimy sobie biblijną, staro- i nowotestamentową praktykę postu, tradycję kościelną i doświadczenia świętych Kościoła katolickiego oraz to, co zostało z postu w naszych czasach, wtedy możemy słusznie stwierdzić, że post został zapomniany. Anselm Grün napisał: Czy dziś się pości? Zaledwie tam, gdzie moglibyśmy się tego najbardziej spodziewać, w klasztorach. Tutaj chętnie wylicza się wiele powodów, dla których nie da się już dziś tak pościć, jak przepisywał to na przykład w swej regule święty Benedykt albo jak to praktykował święty Franciszek z Asyżu. Mówi się, że trzeba dziś więcej pracować niż dawniej, że człowiek nie ma już na to zdrowia.
Zgodnie z prawem kościelnym pozostały już tylko dwa dni postu. Środa Popielcowa i Wielki Piątek. Jeśli posłuchać rady, że można raz zjeść dosyta i dwa razy mniejsze posiłki, wtedy można powiedzieć, że post w ogóle już nie istnieje, ponieważ w taki sposób powinien jeść każdy rozumny człowiek. Raz dziennie dosyta i dwa razy mniejsze posiłki. Odmienny sposób jedzenia nie jest bowiem dobry dla ludzkiego organizmu. Kiedyś piątek był dniem, gdy chrześcijanie nie jedli mięsa. I to pozostawiono do uznania, co na pewno jest wielką stratą zarówno dla zdrowia duchowego, jak i fizycznego. Zniknęły także posty traktowane jako przygotowanie do świąt. To, co się mówi o poście w ostatnim czasie, pokazuje, że całkiem zniknął także sens postu, który zgodnie z wykładnią prawa można zastąpić dobrymi uczynkami albo jakąś ofiarą lub wyrzeczeniem, co jest całkowicie błędne. Kto nie może pościć, nie może zastąpić niczym postu, tak jak osoba chora nie może żadną modlitwą zastąpić udziału w mszy świętej. Jest usprawiedliwiona, że w niej nie uczestniczy, ale modlitwa nie zastępuje mszy świętej. Kiedy na przykład ktoś mówi, że wyrzeka się papierosów albo alkoholu w okresie Wielkiego Postu, to jest dobre, ale to nie jest post. Jeśli ktoś czyni dobre uczynki, wtedy to też jest dobre, ale to nie zastępuje postu. Post i modlitwa są w pierwszej kolejności środkami do wewnętrznego oczyszczenia i wyzwolenia, a potem warunkiem do prawidłowego wzrostu duchowego i prawidłowego zachowania w stosunku do siebie, bliźniego, przyrody i Boga. Wszyscy jesteśmy wezwani do postu. Nie możemy zapomnieć, że zarówno zdrowi, jak i chorzy, młodzi i starzy, bogaci i biedni, święci i grzeszni muszą pościć, ale z pewnością inne będą następstwa ich postu. Zdrowi dzięki postowi i modlitwie będą mieli więcej serca do chorych. Chorzy łatwiej będą nieść swój krzyż, a zgodnie z doświadczeniami wielu osób łatwiej wyzdrowieją. Młodzi dzięki postowi i modlitwie zachowają swoją wolność i nie dadzą się zniewolić złym nawykom, łatwiej będą je rozpoznawać i skuteczniej będą z nimi walczyć. Osoby w podeszłym wieku łatwiej zachowają pokój i radośniej będą przeżywać swoje dni. Będą bardziej wielkoduszne i wdzięczne za swoje życie. Bogaci dzięki postowi i modlitwie zrozumieją, czego potrzebują i co mają oraz chętniej będą się dzielić z ubogimi braćmi. Post i modlitwa pomogą im, aby nie stali się pyszni w bogactwie i uchowa ich od niesprawiedliwych postępków. Post i modlitwa pomogą im, by byli wdzięczni za to, co mają.
Ubodzy dzięki postowi i modlitwie łatwiej będą nieść swój krzyż ubóstwa i nie dadzą się zwieść na pokuszenie i myśleć, że będą mieć wszystko wtedy, kiedy będą mieli więcej albo staną się bogaci. Post uchowa ich od zgorzknienia w ubóstwie. Grzesznikowi post i modlitwa pomogą, by lepiej zrozumiał swoją grzeszność, aby lepiej ujrzał swoją odpowiedzialność, aby się szczerze pokajał i otrzymał siłę, żeby wyzwolić się ze zła i grzechu. Święty dzięki postowi i modlitwie będzie wzrastał w miłości, wierze, nadziei, oddaniu, ufności Bogu. Post i modlitwa ułatwiłyby chronienie środowiska, byłoby mniej śmieci i bylibyśmy w stanie pokonać ogólnoświatowe zagrożenie, że wszystkie naturalne bogactwa wykorzystujemy tak szybko, jakbyśmy byli ostatnią generacją na świecie. Gdy ta książka powstawała, cały czas mówiło się o trzecim tysiącleciu i zadawało pytania, co ono przyniesie. Lepiej byłoby wówczas zadać sobie pytanie, jacy będziemy w trzecim tysiącleciu, ponieważ jeśli będziemy żyć z naszą pychą, chciwością, nienasyceniem w jedzeniu i piciu oraz nieustanną pogonią za dobrami materialnymi, to bez ustanku będziemy powodować wypadki i rozbijać się jedni o drugich w naszym egoizmie i chciwości. W taki sposób zniszczymy komórki rodzinne, wspólnotę kościelną i w ogóle świat. Powrót do postu i modlitwy w biblijnym znaczeniu oznacza stworzenie warunków do nowego życia. Post nie może być dłużej zapomniany i niezrozumiany. Musimy go przywrócić. Musi otrzymać swoje miejsce i to z naszego powodu. Z powodu przyrody, innych ludzi i ostatecznie z powodu naszej relacji z Bogiem. Ojciec Sławko Barbarić, Pośćcie sercem. Warto weryfikować poprzez rachunek sumienia jakość naszej modlitwy i postu, sprawdzać, jaką mają wartość, podobnie jak stopień naszego nawrócenia i świętości. Istnieją pewne objawy zewnętrzne i wewnętrzne, które w pewien sposób weryfikują każdego człowieka. Można powiedzieć, że są one miernikiem kondycji duchowej. Są nimi wewnętrzna wolność, zdolność do kochania i przebaczania, szczodrość i wdzięczność, pokój i pokora.